A teraz w krótkich słowach w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań będziemy rozmawiać o obronie wartości, którą w obszernym wywiadzie dla tygodnika Sieci zapowiada prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński, a także o przyszłości Platformy Obywatelskiej. Naszym gościem jest politolog z Katedry Międzynarodowych Stosunków Politycznych Uczelni Łazarskiego Artur Wróblewski. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Jeśli pan pozwoli, to jednak choćby dla przekory zaczniemy może od Platformy Obywatelskiej, bo nie możemy nie zacząć od skomentowania słów króla stolicy Rafała Trzaskowskiego, który próbował, jak już pewnie nasi słuchacze też widzieli, udowadniać, jak jest ważny w nocnym klubie, w którym do D J-a mówił tak, to jest moje miasto. To pana zdaniem to jest koniec Rafała Trzaskowskiego, czy wręcz przeciwnie, jego wyborcy uznają go za swojskiego chłopaka?
No ja myślę, że w tej chwili tak utwardził się ten elektorat Platformy Obywatelskiej, trochę na zasadzie głosowania przeciwko PiSowi i naprawdę no, trzeba chyba polityka wsadzić po stronie opozycji do więzienia, żeby wyborca na niego nie głosował. Tak jest chociażby z, to, z, ze sprawą pana Sławomira N, ale mamy też innych polityków z zarzutami prokuratorskimi, prawda? Byłym sekretarzem w Ministerstwie Zdrowia, czy też w Ministerstwie Środowiska i jakoś te zarzuty im nawet wygrywać wyborów, prawda, na senatora nie zaszkodziły. Zatem mamy tutaj pewnego rodzaju szczególną sytuację, natomiast na pewno jest to kolejny błąd Rafała Trzaskowskiego. No nie dlatego, że podchodzi, prosi o zmianę muzyki, no ale dlatego, że polityk jednak oceniany jest na, wedle innych standardów niż zwykły klubowicz czy osoba, która idzie do, w jakieś miejsce publiczne. I polityk z intuicją.
No pan jest bardzo łaskaw, pan, pan jest bardzo łaskaw mówiąc, że prosi, no <laughs> to jest moje miasto, to trochę ma wydźwięk dla mnie inny, ale okej.
No, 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 no właśnie, nawet to, że wiadomo było, że ktoś nagra, że będą się śmiać albo że wykorzysta opozycja polityczna. To jest ta wielkość polityka też, intuicja, talent, inteligencja emocjonalna, że na przykład proszę zauważyć, że nie mamy takich afer w kontekście Angeli Merkel czy na przykład prezesa Kaczyńskiego. Mamy polityków w Europie, no, którzy no, nie są znani z tego typu zachowań i yy, oni trwają, prawda, przez długie lata. Natomiast mamy takie trochę efemeryczne zjawiska, w moim przekonaniu, tak jak Rafał Trzaskowski, który połaszczył się na ten urząd prezydenta Warszawy, nie mając doświadczenia i wiedzy na temat samorządu, pewnych menadżerskich zdolności. Gdyby sobie siedział jako taki trochę intelektualista w Brukseli, to być może nawet wygrałby wybory prezydenckie. Natomiast on już wszedł, proszę zauważyć, w te wybory prezydenckie, mówię o prezydenturze Polski, z obciążeniem na przykład afery reprywatyzacyjnej w Warszawie, z nierozliczeniem pewnych afer, która zostawiła pani Gronkiewicz-Waltz, to już go obciążyło. Natomiast proszę też sobie wyobrazić, no Czajka, powiedzmy, no dokładnie, Czajka jest sprawą jeszcze też pani Gronkiewicz-Waltz, bo w dwa tysiące ósmym zaczęła się budowa, w dwa tysiące dwunastym oddała.
Że o Czajce przez grzeczność nie wspomnimy. Tak.
Natomiast ja jeszcze chcę dodać, że proszę zauważyć, gdyby zrobił to polityk y, Prawa i Sprawiedliwości na przykład, to pewnie by się pojawiły zarzuty, że nie tylko na sądy wpływają, ale na D J-ów, prawda? Dlatego moim zdaniem europosłowie Prawa i Sprawiedliwości być może powinni w Brukseli też zarządzić taką dyskusję w Europarlamencie na temat uderzania w niezawisłość D J-ów na przykład e, polskich, tak jak e, europosłowie opozycji zarządzili chociażby wczoraj taką dyskusję, prawda, na temat praworządności w Polsce ze względu na uderzenie w niezawisłość sądów i niezależność sędziów.
Tak, tak.
Także trochę ironizuję w tej chwili, ale widzimy, jaka jest sytuacja.
Ale no właśnie. Chociaż jeśli chodzi o odbiór odbior wyborców Rafała Trzaskowskiego, to tutaj wątpliwości moje zostają. Ale zostawmy faktycznie te żarty. Prezydent Poznania tutaj w wywiadzie dla T V N dwadzieścia cztery sugeruje natomiast, że Platforma Obywatelska potrzebuje rebrandingu. Może trudno się dziwić po takiej, no jakby nie nazwać tego, kompromitacji przyszłego przywódcy nowego ruchu Solidarności, prawda, że, że, że pojawiają się takie słowa, one były prorocze, bo one chyba jeszcze padły przed ujawnieniem tych, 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 tych nagrań z Rafałem Trzaskowskim.
Panie redaktorze, rebranding już się pojawił. Właśnie inicjatywa Rafała Trzaskowskiego, czyli wiceszefa Platformy Obywatelskiej, jest to dziecię złote Platformy Obywatelskiej, tak jak Sławomir Nowak. To przecież właśnie po to on stworzył nową Solidarność, nie żeby wymyślać koncepcję społeczno-gospodarczą ale, albo wizję dla Polski, ale była to ucieczka i miała być to ucieczka od nazwy skompromitowanej Platforma Obywatelska, bo wewnątrz Platformy ludzie widzą, że to się kojarzy z obciachem, że to już jest po prostu obciążające od dwa tysiące pierwszego roku, od tych wyborów, wtedy C S L D wygrało czterdzieści jeden procent, dwa tysiące pierwszy chyba we wrześniu, to było, mamy Platformę i PiS, prawda?
Mhm.
I ta Platforma już się kompletnie nie tyle zużyła, bo się nie zużyła, tylko skompromitowała. Natomiast jest to już była ucieczka, nie wyszła, bo pojawiła się Czajka, poza tym są znaki zapytania nad Rafałem Trzaskowskim, że on się nie nadaje.
Mhm.
Natomiast mamy inne jeszcze ucieczki od Platformy. Ludzie z Platformy stworzyli Szymona Hołownię, Ruch dwa tysiące pięćdziesiąt, i ludzie Platformy, czy związani z tym środowiskiem, tworzą Nową Nadzieję prezydenta Wrocławia, prawda, Dutkiewicza, więc mamy tutaj już trzy inicjatywy, które są ucieczkami od po prostu skompromitowanej nazwy, a nawet Koalicja Obywatelska jest taką ucieczką, prawda, pod, nowe, pod nową nazwę, żeby ludzie zapomnieli.
Bardzo chętnie jeszcze bym pana zapytał też o komentarz, poprosił o komentarz do słów właśnie prezydenta Poznania, który powoływał się na słowa Borysa Budki o właśnie restarcie kadrowym, o tym, że uderzał tam w polityków typu Rafał Grupiński, który chyba chce, chciałby już schować do szafy i mówił to dosyć wprost, ale, ale to zostawmy, bo jednak chciałbym jeszcze te kilka minut poświęcić też na wywiad prezesa, z prezesem Jarosławem Kaczyńskim dla tygodnika Sieci. Otóż jeśli chodzi o te sprawy programowe na najbliższe trzy lata, prezes Kaczyński mówi między innymi o mediach i mówi tak, ład medialny wymaga naprawy, bo w tej chwili mamy stan w istocie kolonialny. Trzeba to koniecznie zmienić i to jest oczywiste. W jaki sposób Zjednoczona Prawica pana zdaniem chce tego dokonać? Przecież dysproporcja na rynku mediów no, jest tak ogromna, że już widzę, jakie podniesie się larum, jak coś się zacznie dziać.
Znaczy i trend i koncepcja Prawa i Sprawiedliwości, w moim zdaniem słuszna, jest taka, żeby iść w kierunku dokładnie powielania wzorców niemieckich czy francuskich, czyli tak zwanej dekoncentracji mediów. W Polsce nazywa się to też repolonizacją mediów, choć to może niezbyt ładnie, nacjonalistycznie brzmi, dla innych brzmi patriotycznie, ale mamy taką samą koncepcję jak we Francji.
Mhm.
To jest sprawa w ogóle narodowa we Francji, żeby była dekoncentracja i żeby były silne i subsydiowane co roku, tak jak w Polsce, media publiczne i nie ma tam afery, że w ogóle media publiczne dostają kasę, to jest i tak samo B B C dostaje pieniądze.
Się okaże w Unii Europejskiej za chwilę, <laughs> czy nie będzie afer, jak my zaczniemy mówić coś o dekoncentracji. Nawet.
No, no, to jest problem, że tak samo proszę zauważyć, że K R S czy pewne rozwiązania stosowane w polskim wymiarze sprawiedliwości są podobne czy wręcz identyczne jak w Hiszpanii czy w Niemczech. Natomiast u nas to się nazywa upolitycznianiem sądownictwa i łamaniem praworządności, a w Niemczech czy w Hiszpanii nazywa się rozwiązaniami krajowymi, na które pozwala przecież Traktat o Unii Europejskiej i Traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. To są te podwójne standardy. Proszę też zauważyć, że Axel Springer, Springer, tego typu, czy Bauer, prawda, grupa, to są przecież niemieckie pieniądze, które kontrolują tyle tytułów w Polsce. No i mamy nagonki, a to na sektor gospodarki, rolnictwa, prawda, czy hodowlę jakąś w Polsce, a to mamy nagonkę na, na rząd.
Mhm.
No pamiętajmy, że Niemcy no, no, no są sprytni.
Na prezydenta, pamiętamy akt z faktem.
No dokładnie.
Mhm.
Nie, to nie jest przypadek. Proszę zauważyć, że no, manipuluje się mediami. I w Wielkiej Brytanii w jakiś sposób na zamówienie pisze się pewne rzeczy, czy w Niemczech, we Francji, bo pamiętajmy, że media prowadzą, czy przez media prowadzi się też wojny gospodarcze, żeby na przykład wizerunek Polski podminować i na przykład uderzyć w fundusze europejskie, czy przejąć je. Wielu jest chętnych, żeby przejąć nasze fundusze europejskie, jeśli po prostu się nam odbierze z powodu sprawy tak zwanej praworządności.
Stąd Francuzi aż się im uszy tutaj trzęsą, czy Niemcom, żeby po prostu tę sprawę wałkować w Europarlamencie.
To jeśli pan pozwoli, to jeszcze jeden wątek, o którym mówi też, na który wskazuje prezes Kaczyński. O, oczywiście oprócz służby zdrowia i, i niezbędnych zmian w oświacie, mówi też o sądownictwie właśnie. Reforma sądownictwa chyba dla każdego uczciwego człowieka jest oczywista. Przypomnijmy, ostatnia cenzura Gazety Polskiej Codziennie, czy wyrok wobec Natalii Nitek-Płażyńskiej za to, za to, że nie chce przeprosić swojego byłego szefa Niemca, właśnie za to, że mówiła, że mówił, że byłby gotów zabić wszystkich Polaków, chociaż pewnie takich przykładów można by mnożyć, prawda?
No dokładnie i dlatego niestety, ale to się dzieje pod po, po pretekstem czy taką przykrywką niby niezależności e, sędziów, niezawisłości sądów, że są niesprawiedliwe wyroki, to znaczy niezgodne z poczuciem sprawiedliwości e, wydawane. E, I to jest właśnie ten problem, dlaczego pojawiła się w ogóle e, reforma wymiaru sprawiedliwości e, i wiele ludzi poparło ją, czego do, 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 widzimy wyniki wyborów. Siedem razy ostatnio wygrało Prawo i Sprawiedliwość, czy prawica, dlatego że ludzie mieli dosyć, bo praworządność to nie jest żadna demokracja proceduralna, o której pewien profesor idei Król mówi, że teraz jest koniec demokracji proceduralnej, że PiS, yy, prawda, to do, dorżnął demokrację proceduralną przez trzydzieści lat mieliśmy. No przepraszam bardzo, ale ta demokracja proceduralna była demokracją, w której procedury nie działały. Jeszcze przypomnę wyrok sądu apelacyjnego, niesamowity, chyba z dwa tysiące dwunastego czy trzynastego roku, który uniewinnił, czyli odwrócił, unieważnił wyrok sądu pierwszej instancji, wyrok w sprawie pani oskarżonej, w pani Sawickiej, Beaty Sawickiej, mhm. która na gorącym uczynku została nagrana, że będzie kręcić rody, lody na prywatyzacji złodziejskiej szpitali, a sąd apelacyjny unieważnił, uniewinnił ją w swoim wyroku. Dlaczego? Bo uznał, że C B A czy, A, czy A B W działało w niezgodzie z pewnymi proceduralnymi przepisywami pozyskiwania dowodów, czyli były to dowody z zatrutego drzewa.
Tak. Za...
No przepraszam, jak takie mamy wyroki, no to, no to trudno, że ludzie nie popierają pewnych zmian w naszym sądownictwie.
Więc zapowiada się tym bardziej gorący czas tych najbliższych trzech lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Politolog z Katedry Międzynarodowych Stosunków Politycznych Uczelni Łazarskiego Artur Wróblewski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.